Cześć! Dziś przygotujemy szybki chlebek w stylu keto. Tym razem bez dodatku babki jajowatej, mąki kokosowej czy migdałowej wykorzystamy mąkę łubinową. Wystarczy wszystkie składniki umieścić w misce. Ważne, żeby miały podobną temperaturę, najlepiej wcześniej twaróg, jajka, ocet jabłkowy wyjąć z lodówki, masło miękkie również w temperaturze pokojowej. Miksujemy do połączenia. Ciasto musi mieć konsystencję gęstego budyniu. Jeśli taka nie jest, dodajemy jeszcze odrobinę mąki. Mieszamy. Masę przekładam do formy włożonej papierem do pieczenia. Piekarnik jest już nagrzany i na początku pieczemy w trybie z termoobiegiem. Następnie zmieniamy na góra-dół. Najlepiej proces pieczenia pod koniec obserwować, sprawdzać, czy ciasto już jest w środku upieczone patyczkiem i po całkowitym ostudzeniu na kratce możemy podawać z masłem, z dowolnymi dodatkami. Bardzo polecam. Zapraszam jak zwykle na saganek.pl, polecam moje e-booki, pakiety. Znajdziesz w nich mnóstwo inspiracji dla siebie i swoich bliskich. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa!